Najdostojniejszy księże arcybiskupie, w imieniu całej społeczności Zespołu Szkół nr 5 serdecznie witam Waszą Ekscelencję w murach naszej placówki. Proszę przyjąć te kwiaty jako wyraz szacunku, którym darzymy Waszą Ekscelencję i jednocześnie podziękowanie za dzisiejszą wizytę duszpasterską.
Zapraszamy naszych gości do obejrzenia prezentacji, która przybliży nam życie duchowo-religijne społeczności naszej szkoły.
Ostatnia wizytacja kanoniczna księdza arcybiskupa Edwarda Ozorowskiego w naszej szkole miała miejsce 12 maja 2010 roku.
Dyrektorem naszej szkoły jest pan Bogdan Brudel. Pomagają mu pani wicedyrektor Agnieszka Sasinowska i pani Anna Rynkiewicz.
Nasza szkoła jest wierna tradycjom religijno-patriotycznym. Dowodem tego jest sztandar szkoły z wizerunkiem Matki Bożej Miłosierdzia z 1936 roku.
Nasza szkoła znajduje się na terenie parafii Matki Bożej Fatimskiej, z którą ściśle współpracuje.
Jako uczniowie uczestniczymy w ważnych chwilach dla parafii, ale też ksiądz proboszcz Jan Milecki i księża wikariusze umożliwiają nam udział w życiu parafii poprzez nabożeństwa różańcowe, roraty, drogę krzyżową. Co roku organizowane są dla nas trzydniowe rekolekcje wielkopostne.
Wszystkie ważne wydarzenia szkolne rozpoczynamy od Eucharystii w kościele, np. rozpoczęcie i zakończenie roku szkolnego, ślubowanie klas pierwszych czy jubileusze szkoły.
Większość uczniów naszej szkoły należy do parafii Matki Bożej Fatimskiej. Tam też przeżywamy uroczystości pierwszej Komunii Świętej czy bierzmowania.
Od roku na terenie naszej szkoły organizowane są kursy ewangelizacyjne, w których uczestniczą nasi rodzice i nauczyciele.
W naszej szkole odbywają się też praktyki studenckie kleryków Archidiecezjalnego Wyższego Seminarium Duchownego.
Tu uczą się uzupełniania dokumentacji szkolnej i poznają przepisy oświatowe.
Uczestniczymy także w diecezjalnych i miejskich wydarzeniach religijnych.
Do najważniejszych należy akcja Rozwiedzić Izbę Miłosierdzia Bożego.
Orszak Trzech Króli.
Byliśmy także przy poświęceniu tablic upamiętniających błogosławionego księdza Michała Sopoćkę.
Swoich sił próbujemy również na pielgrzymich szlakach.
W murach naszej szkoły odbyło się 13. Bożonarodzeniowe spotkanie dyrektorów placówek oświatowo-wychowawczych.
Ważnym wydarzeniem dla naszej społeczności szkolnej było poświęcenie boiska i bieżni.
Za nasze życie duchowo-religijne odpowiadają nauczyciele katecheci.
Ksiądz Marcin Mieszkało, pani Angelika Bujnowska, pani Janina Szwatro i pan Jerzy Okrasiński.
Katecheza to czas, kiedy zbliżamy się do Boga, ucząc się zasad naszej wiary. Nasi nauczyciele nie szczędzą nam czasu, są twórczy i kreatywni.
W harmonogram imprez szkolnych wpisane są jasełka, misteria, apele papieskie. W naszej szkole znajduje się też kącik papieski.
Bierzemy udział w wielu konkursach religijnych. Do najważniejszych osiągnięć należą pierwsze miejsca w konkursach.
Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz świętość. Krzyża Twego się nie wstydzę. Miejski konkurs wiedzy biblijnej, a słowo ciałem się stało.
Radzie śladami błogosławionego księdza Michała Sopoćki.
W szkole prężnie działa szkolne koło Caritas.
Podejmujemy wiele akcji charytatywnych, m.in. zbiórki żywności, papieska kremówka, kiermasze bożonarodzeniowe i wielkanocne, pomoc dla Jasnego Celu, hospicjum dla dzieci.
Nasza uczennica jest finalistką konkursu Ośmiu Wspaniałych.
Nauczyciele katecheci zaangażowani są również w wiele inicjatyw wynikających z planu wychowawczego szkoły. Do ich zadań należy pomoc przy konkursach, festynach, wyjazdach i dniach integracyjnych.
Czcigodny księże arcybiskupie, cieszymy się, że odwiedziłeś naszą szkołę. Chcemy Cię zapewnić, że dołożymy wszelkich starań, aby nasze serca były zawsze otwarte na Boga i aby to On zajmował pierwsze miejsce w naszym życiu.
Wasza Ekscelencjo, serdecznie proszę o słowo i błogosławieństwo pasterskie.
Do tej szkoły przyciąga mnie kilka piątek. Kiedy byłem w liceum przykościelnej, to piątka dzierżyła prym i była uważana za taką szkołę specjalną wysokim poziomie. Ona wtedy była tam, gdzie dzisiaj znajduje się Narodowy Fundusz Zdrowia. To jest jedyne miejsce, to jedno. Przyciąga mnie gimnazjum, bo trzecioklasiści przyjdą do bierzmowania, będę im patrzył w oczy, będzie kładł rękę i namaszczał świętym olejem. Są więc dwa specjalne tytuły, które przyciągają mnie do tej szkoły. Dziękuję panu dyrektorowi za zaproszenie mnie, dziękuję za ten piękny występ tej trójce, w sposób szczególny za to, że chcieli podzielić się ze mną swoimi dokonaniami.
Powstaje pytanie, po co biskup przychodzi do szkoły? Można powiedzieć, że to tak, jakby przychodził gościem. Ale oczywiście to za mało, bo by powiedziano, to się tam by zobaczyć w głowie jakimiś gośćmi, bo mają swoje porządki. Przychodzą trochę, aby młodzież i nauczyciele zobaczyli, że jeszcze ktoś jest inny od nich i że to nie jest taki człowiek straszny. Ale to też by nie wystarczyło, bo ostatecznie można by to wszystko zobaczyć na filmie albo na obrazku. Myślę, że najważniejsze, co prowadzi biskupa do szkoły, to by ją błogosławić. Dawniej błogosławieństwo było mocno stawiane. W domach rodzinnych to ojciec błogosławił swoje dzieci, czasem matka to czyniła. Kiedy byłem w Szwecji i odprawiałem mszę świętą tam wyżej, w środku, a potem znalazłem się w Sztokholmie w restauracji, gdzie tam wszyscy, którzy byli wcześniej na mszy świętej, przychodzą, pytają, czy to ja jestem ten sam biskup. Powiedziałem, tak, ja tam po cywilu. I wtedy ten Wietnamczyk przyprowadził wszystkich swoich Wietnamczyków, poklękali i mówią, niech nam biskup błogosławi. Ja wtedy może czasami wątpiłem w sens tego, co robię. Myślę, ojej, ja tu jestem potrzebny i chyba jestem bardzo ważny, skoro mogę błogosławić. Pan Bóg jest, niezależnie od tego, czy człowiek w Niego wierzy, czy nie wierzy. I ostatecznie wszystko zależy od Pana Boga, nawet wtedy, kiedy człowiek go nie prosi. A w związku z tym, jeśli jestem tu między wami jako przedstawiciel tak jakby Pana Boga, to mam nadzieję, że przyjmiecie moją obecność i z radością i podnoszę to tak, jak się przyjmuje kogoś bliskiego. Najwięcej tu widzę z podstawówki dzieci. To jest piękny wiek, piękna szkoła, ponieważ jest to drugi rok po przyjściu w domu. Chciałbym Wam życzyć, dzieci, aby rodzice o Was nie zapomnieli, aby nie mówili Wam, gdy wychodzicie do szkoły, tylko nie słuchaj tego, co ci będą mówić. Za moich lat dzieci tak Aby w szkołach jednocześnie przedłużało to wychowanie, które otrzymujecie w domu. A wtedy będzie dobrze. Nawet jeśli coś wam się nie uda, to zawsze znajdziecie życzliwą dłoń, która wam pomoże. Nawet jeśli staniecie na jakiś czas w miejscu, to przyjdzie ktoś i poprowadzi was dalej. Wszyscy wy jesteście na początku drogi waszego życia, ale ten początek może.